Świat rozpada się nagle na kawałki, gdy rodzice doświadczają utraty poczętego maleństwa lub przeżywają jego odejście tuż po narodzinach. Z myślą o nich piętnastego października obchodzimy Dzień Dziecka Utraconego. Ten temat podejmuje Magdalena Kowalewska-Wojtak w poruszającym tekście Utracone, kochane, nasze. Z historycznej perspektywy trudno się oprzeć porównaniu Jana Pawła drugiego do Mojżesza, który przeprowadził Izraelitów przez Morze Czerwone i z Synaju przyniósł im tablicę dekalogu. Taka jest rola proroka – przekazywać głos Boga ludowi. I taka jest też dola proroka, że jest głosem wołającego na pustyni, często niezrozumianym, a nierzadko odrzucanym. O proroctwie Jana Pawła drugiego pisze Paweł Zuchniewicz. Studenci i wykładowcy rozpoczęli nowy rok akademicki. Na inaugurację dedykujemy im, ale nie tylko, tych kilka inspirujących myśli autorstwa księdza profesora Krzysztofa Pawliny, rektora Akademii Katolickiej w Warszawie. W Wielkopolsce nazywa się je wymieniankami, a na Śląsku zaleckami. Najbardziej są jednak znane jako wypominki. O tej formie modlitwy za zmarłych, która pomaga również żyjącym, pisze ksiądz doktor Bogdan Kulik. Ponadto na ostatniej stronie niedzieli znajdą Państwo kartkę, na której można wypisać imiona i nazwiska bliskich zmarłych. Zostaw świadectwo, już czas. To tytuł kolejnego ważnego wywiadu przeprowadzonego przez Krzysztofa Tadeja. O swojej miłości do Wileńszczyzny, trwającym wiele lat zbieraniu informacji o wojennych i powojennych losach kapłanów tamtejszej archidiecezji, potajemnych mszach świętych i spowiedziach za ołtarzem opowiada ksiądz Tadeusz Krachel, historyk. Papież Franciszek oddał hołd belgijskiemu królowi Baldwinowi i planuje jego beatyfikację. Ten monarcha mógłby stać się wzorem do naśladowania dla sprawujących władzę. Włodzimierz Rędzioch przedstawia króla, który nie chciał aborcji. W kościele w Szczyrzycu gra od sześćdziesięciu lat. Dzisiaj to moje granie traktuję jak osobistą modlitwę, wyznaje Stanisław Pigoń, który przed laty odpowiedział na anons cystersów poszukujących organisty. Polecam Państwu artykuł Marii Fortuny Sudor Kontrakt na całe życie. Dokończone w dwa tysiące dwudziestym roku inwestycje przeciwpowodziowe uratowały Opole i Wrocław. Poziom zarządzania kryzysowego w dorzeczu Nysy Kłodzkiej pokazuje jednak, że nie odrobiono wielu lekcji z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. W związku z tym Artur Stelmasiak pyta, czy państwo zdało powodziowy egzamin.
Przez Polskę dobrze jest jeździć wolno. Jeśli jedzie się zbyt szybko, można przeoczyć miejsca, które warto zobaczyć. Jak choćby to w Pławniowicach, leżących tuż przy autostradzie A cztery między Gliwicami a Górą Świętej Anny. Na wycieczkę w to miejsce zabiera nas Margita Kotas. W dziale Dobre Rady rozbrajamy bombę zdrowotną, jaką jest burak. Przestrzegamy kobiety przed spożywaniem alkoholu w ciąży oraz odpowiadamy na pytanie, do kogo należy obowiązek naprawy i malowania płotu znajdującego się między posesjami, a także kto ponosi koszty z tym związane. Aby pomagać innym, trzeba najpierw pomóc sobie, uważa ksiądz Marek Studenski i tę zasadę stosuje w życiu. Kapłan diecezji bielsko-żywieckiej ewangelizuje przez kuchnię, o czym pisze Jolanta Marszałek. Przepisy księdza Marka są cenne dla tych, którzy stosują różnego rodzaju diety, ale też dla tych, którzy szukają porad duchowych. Proszę więc sprawdzić, co bohater najnowszego numeru Bliżej Życia z Wiarą proponuje nie tylko dla ciała. A skoro mowa o pokarmie duchowym, proszę koniecznie sięgnąć do tekstu Anny Gębalskiej-Berekec. Nasza autorka przedstawia mężczyznę, dla którego jedynym stałym pokarmem jest Eucharystia. Zachęcam do lektury najnowszej niedzieli, która sięga głębiej i patrzy dalej. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.